Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie i w dzisiejszym materiale będziemy mówić sobie w ogóle z okazji Dnia Dziecka. W ogóle
Wszystkiego najlepszego wszystkim dzieciom. Naszym i nie naszym.
<laughs> Z okazji Dnia Dziecka mówiliśmy o tym, że niedługo połowa osób będzie chora na nowotwory, ale także o tym, jak ważna jest regeneracja. No, także widzimy się, no nieważne.
Okej.
Ostatnio mamy same ładne widoczki. Już mówiłem trochę o tym, że ja lubię takie widoki, bo pobudzają moją kreatywność, jak jest taka przestrzeń, ale to chyba nie tylko w ogóle moją, tak po prostu jest. Niby fajnie na tym balkonie, ale czegoś brakuje. Powiem wam, że ostatnio się mocno wziąłem za swoją mobilność, bo niestety mobilność nie jest moją wrodzoną cechą motoryczną. To oczywiście da się wyćwiczyć wszystko, ale na pewno zauważycie, że niektóre osoby są takie, że one nie muszą specjalnie na przykład nad czymś pracować, a i tak już to mają, tak? No i ja ogólnie chciałbym być trochę mobilny, trochę bardziej mobilny niż jestem. Nigdy specjalnie nie byłem. Kiedyś mi to specjalnie nie przeszkadzało, ale teraz chciałbym trochę poćwiczyć na różne sposoby, liznąć różnych dyscyplin i ta mobilność, ten zakres ruchu by się bardzo mocno tutaj przydał. No, bardzo fajną sesję ćwiczeń rano mi się udało zrobić, bo poćwiczyłem sobie myślę, że około godzinki różne wersje mobility, jakichś elementów stretchingu trochę takich fajnych ćwiczeń w pełnych zakresach ruchu. Bardzo cieszę się, że w ogóle dział autoterapii na tym kanale bardzo fajnie się klika i dużo osób pisze do mnie, że wersje ćwiczeń, które pokazałem, przydały im się i mają bardzo fajne efekty, bo przestała ich boleć szyja, kręgosłup, brzuch, bolesne okresy zmniejszyły się i tak dalej, więc naprawdę jest świetnie. I tak się zastanawiam, czy nie zrobię takiego challenge'u sobie z wami trochę, czy to facebookowego, czy YouTube'owego, gdzie przez tydzień robilibyśmy jakieś konkretne rzeczy i byłoby to skierowane do jakiejś grupy pacjentów. Oczywiście pewnie nie byłoby to tak skuteczne, jak po prostu pójść do dobrego fizjoterapeuty, zdiagnozowanie się, naprawienie tego, a później ewentualnie jakiś ruch profilaktyczny, ale wiem, że nie wszystkich z was stać na to, nie wszyscy mogą, nie wszyscy mają dobrych fizjoterapeutów gdzieś tam w okolicy, więc może taki challenge nie był zły. Dajcie mi znać, co o tym myślicie i będziemy kombinować. Dobra, miło się siedzi, a czas się zbierać. Maciek, jak to jest wstawać codziennie o 5:00?
Świetnie. Mi się to przynajmniej podoba.
<laughs> Zdradź ludziom sekret, jak to jest wstawać rano? Co robić, żeby wstawać rano?
Wcześniej kładę się spać. I nastawiam budzik.
I w sumie nic więcej, bo już zostaje.
Czy tak rzeczywiście jest, że niektórzy mają predyspozycję do tego, żeby, nie wiem, mieć tendencję do pracy wieczorem i czują się świetnie wieczorem i wieczorem mogą wszystko robić, a nie rano, czy po prostu to jest jakby nie kształtowanie jakichś nawyków i wszyscy mają tak samo, ale po prostu doprowadzi do tego, że chodząc późno spać, jest im po prostu lepiej pracować późno spać.
Mhm. Mhm.
Jakby zaczęli wstawać rano, to by potem było im lepiej pracować rano.
Generalnie jeśli chodzi o badania naukowe, to pokazują, że jest to jakaś taka tendencja do tego, że niektórzy wolą rano albo wieczorem i może to nie mieć dużego wpływu na naszą fizjologię, ale też bez przesady, bo to też się wyraźnie rozgranicza. No, jeśli musisz rano wstać i czujesz się jak zombie i jesteś po prostu dojechany i nie możesz wstać, nie słyszysz budzika, w ogóle rano twoja produktywność jest bez sensu, równie dobrze mógłbyś na przykład nie być w pracy, bo nie wiesz, co masz tam ze sobą zrobić i po prostu bez trzech kaw cię nie ma, to nie jest to, że po prostu lubisz i że jesteś sobą. Po prostu jesteś dojechany i masz problem z wydzielaniem hormonów. Trochę z kortyzolem, z nadnerczami i trzeba to po prostu, tak, trzeba to przemyśleć.
Masz chore nadnercza.
To nie jest to, że lubisz.
Kurde, słuchajcie, z tym w ogóle lubię coś, albo ja tak po prostu mam. <laughs> Jest świetne, bo się okazuje, że różne na przykład, nie wiem, ktoś mówi, że on jak leży, to on musi zawsze dotykać <laughs> tutaj i wtedy jest mu lepiej, tak?
Ale to tak, ale musi.
<laughs> Ale musi. Nic nie musi po prostu. Albo ja po prostu mam tak, że mam łaskoty na całym ciele. Tak po prostu już jest.
Ale nie było tak od zawsze, tylko odkąd uderzył mnie samochód.
Ale nawet, słuchaj, nawet ostatnio miałem znajomą zresztą, pozdrawiam Justynę. I <laughs> po prostu trochę pracujemy nad łaskotkami, mają różne problemy w ciele.
Aha.
I się okazało, że tam wiesz, udało się dużo tych łaskotek ściągnąć po prostu na terapii. A się okazało, ona mówi, kurde, teraz, wiesz, jak mi bracia męczyli? Teraz po prostu po 20 już latach.
Nie no, myślę, że generalnie łaskotki w niektórych miejscach to jest coś normalnego, ale jak masz łaskotki na całym ciele, to już nie jest okej.
W ogóle właśnie idziemy prowadzić szkolenie. Pewnie was to nie dziwi, dlatego że 1/4 roku to jest czas, kiedy ja prowadzę w ogóle szkolenia. 2,5 km do pracy pieszo. Zawsze spoko.
Cześć Patryk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, Marcinie.
To jakby się teraz zacznie.
Dzisiaj mamy dwa szkolenia. Tutaj Marcin prowadzi terapię narzędziową tkanek miękkich, a my tutaj swój kurs z Maciejem.
Do Chińczyka?
Tak, idę do Chińczyka jeść.
Świetnie, to chodźmy. A zjedzmy sobie coś niezdrowego.
Okej, dobra. Możemy się.
Ano.
Mamy te opisy swoje na kursie takie ciekawe. Espresso, przyroda, windsurfing, sporty wodne. Na luzie, trzeba na luzie wszystko robić.
No tak jest. Dystans.
Dawaj.
No, w ogóle rozwój w tym kierunku jest taki mega perspektywiczny, bo prawdopodobnie za kilkanaście lat, już tam nie pamiętam dokładnie za ile, ale tak się szacuje, że co druga osoba będzie miała nowotwór. Co druga.
Co druga osoba miała nowotwór?
Tak.
O Boże.
A jak też patrzymy po tych chorobach takich neurodegeneracyjnych, no to też to wygląda nieciekawie. Że coraz jakby, no ta skala wzrostu chociażby chorób demencyjnych, no to też jest w ogóle jakiś kosmos.
No. No ale wiesz, depresja, albo w ogóle dorzucić takie problemy znaczy psychiczne choroby.
No, no tak, to chyba też.
I no to na przykład depresja ma być jakby, jeśli chodzi o chorobę, zaraz po problemach kardiologicznych.
Mhm.
Bo teraz głównym problemem co?
To dużo. To dużo.
Głównym problemem są problemy natury no, kardiologicznej tak naprawdę.
No.
Najwięcej osób choruje na to.
No tak, no więc tak.
No. Druga ma być depresja. I to w przeciągu chyba to był 2020 któryś rok.
No i w ogóle sprawa wygląda tak, że trzeba byłoby się tym zająć tak mega kompleksowo, bo teraz tak olbrzymia ilość rzeczy wpływa na emocje, w ogóle na depresję, więc ją się łączy i ze stanem mikrobioty jelitowej, i z chociażby mediami społecznościowymi, i z rosnącymi jakimiś tam oczekiwaniami innych, powiedzmy, środowiska względem nas, albo bardziej naszego nastawienia, że te oczekiwania rosną i większe oczekiwania od samych siebie niż to miało miejsce ileś tam lat temu, więc jest naprawdę szerokie pole do popisu i dla dietetyków, i dla psychologów, i dla fizjoterapeutów, i no w ogóle terapeutów wszelkiej maści, bo będzie generalnie gorzej.
No i współpraca, no nie? Przede wszystkim współpraca.
Tak, to trzeba do tego interdyscyplinarnie podchodzić, bo ładowanie w ludzi tylko leków, które ci robią, wiesz, wychwyt zwrotny serotoniny, no to nie jest rozwiązanie problemu. W ogóle.
Ojej, właśnie zostawiłem Macieja, prowadzi dalej szkolenie. Muszę wam powiedzieć, że kurde, poda mi się taka sytuacja. Pamiętam, jak w ogóle byłem troszeczkę, troszeczkę młodszym terapeutą niż teraz, bo już pracuję sobie z 8-9 lat z pacjentami. Pamiętam, byłem taki, wiecie, bardzo mocno napalony na cały czas takie praktyczne aspekty, czyli praktyka, jak zrobić, jak zrobić, jak zrobić. I jak się dalej obserwuje w ogóle Szkolenia i ofertę szkoleń dla fizjoterapeutów, to jest bardzo duży nacisk na praktykę i szkolenia często reklamowane są, że tak tutaj u nas to będzie 90 godzin, 90% praktyki, 10% teorii. A my tak powoli sobie brniemy i się okazuje, że u nas tej praktyki jest troszeczkę mniej, a więcej teorii, ale takiej, wiecie, teorii, takiej teorii praktycznej, takiej teorii, która przydaje się w codziennym funkcjonowaniu, w codziennej pracy. I ona jest tak naprawdę niezbędna, bo bardzo dużo u nas teraz na szkoleniach jest jakby samej diagnostyki, bardzo dużo jest takiego logicznego myślenia, bardzo dużo skombinowania i się okazuje, że to jest to, czego większości fizjoterapeutom brakuje. Nie jest ważne, jak coś zrobić, dlatego że często jest tak, że żeby wykonać jakąś rzecz, to można zrobić to na wiele sposobów, ale przede wszystkim bardzo ważne jest, po co to robić. I większość osób tego nie wie, albo w ogóle czy warto to robić, albo czy to nie jest tak, że jak to zrobię, to się coś popsuje. I w większości przypadków nie ma o tym, a u nas to jest i myślę, że to będzie bardzo fajna rzecz. Mega się cieszę, bo teraz w ogóle jesteśmy na terapii nerwowo-mięśniowej, to już pewnie zauważyliście i ja w ogóle o tym mówiłem dzisiaj rano. Tam właśnie tak jest, że jest dużo takiego kombinowania, kminienia właśnie mechanizmów opartych trochę na kinezjologii, na logicznym rozumowaniu. Kurde, super. Fajnie, bo ludziom też się podoba i fajnie, bo mają ciekawy efekt terapeutyczny i starają się dojść do prawdy, skąd te problemy. Już drugi raz mi się rozładowała bateria, jak do was mówiłem. Drugi raz dzisiaj, więc nie wiem, co się dzieje, natomiast zobaczcie, kto tu siedzi. Co robisz?
Przepisuję sobie notatki.
I patrzcie, Grzesiek uczy się neurologii. Chce pomagać większej ilości pacjentów. Lepiej pomagać. Czy to nie jest piękne? Pochwała godna tutaj. Postawa godna naśladowania. Jest sobota, jest sobota, Grzesiek uczy się neurologii. Piękne.
Na razie to się załamuję, że nic nie rozumiem, ale wszystko ku lepszemu.
Dzień dziecka, jesteś po szkoleniu. Czas na chill. W końcu wiecie, jak to jest, nie samą pracą człowiek żyje. Niewiarygodne, ale tak dużo ludzi po prostu ma niesamowite problemy z tego powodu, że cały czas narażają się na różnego rodzaju przeciążenia właśnie związane z nadmiernością pracy i dysbalansem pomiędzy właśnie odpoczynkiem a ciągłą harówą. Stąd im wcześniej załapie się to, że odpoczynek, regeneracja, czas z rodziną, przyjaciółmi, chill out, hobby są mega ważne i mają wpływ na różnego rodzaju problemy, nawet ortopedyczne, to ludzie tak naprawdę będą gdzieś tam błądzić w tym leczeniu, niestety.
Wiesz, może to w tym coś jest, że jak naczekasz się, to docenisz to, doceniasz to i wtedy mówi, o Boże, jakie to jest dobre.
Bardziej człowiek doceni, nie? Tak.
Tylko dobrze mieć długie kolejki.
Potem się okazuje, że jest dramat jedzenie, ale wyczekałem, to jest lepsze.
Warto było czekać.
No.
Tak, mam inny kolor, mam damską szatnię.
O, skórze, to jak zrobię.
No, <laughs> idziemy na chilling, ciąg dalszy. Lody, sauny, aczkolwiek saunarium tutaj w Krakowie są fajniejsze miejsca, ale plan jest taki, że przynajmniej chcą w przyszłości niedalekiej być fajnym miejscem saunowym, więc to się ceni. Może co z tego będzie, na razie jest średnio. Lecimy z Marcinem gdzieś na jakąś szamę na Kraków. Plan był taki, żeby znaleźć dzisiaj fancy miejsce, zrobić sobie sam taki prezent na Dzień Dziecka, bo my oczywiście, wiecie, jakby dalej uważamy się jako dzieciaki, które wygrały na loterii i w ogóle robią co lubią. O, jakie ładne słoneczko zachodzące za mną. Nie wjechać pandą?
Nie.
Człowieku, panda w gazie to jest maszyna. Dziękujemy. Dzisiaj mieliśmy celebrację Dnia Dziecka naprawdę taką zacną.
Tonę na maksa. Zacną, zgadzam się. Jeszcze ta stówka od mamy to w ogóle wisienka na torcie dzisiaj.
Co kupisz za stówkę od mamy na Dzień Dziecka?
Kupię sobie i Monice słodycze.
Co ty gadasz?
No tak. Takie było polecenie od mamy, żeby były słodycze. Dla mnie i dla żonki.
Dlaczego słodycze? To jest niezdrowe. Kupisz sobie jakieś dużo owoców dobrych.
No ale dużo owoce.
Dużo owoców. Słuchajcie, życzę wam ogólnie, żebyście po prostu w tygodniu znaleźli czas na wszystko, tak? Żeby był czas na konkretną robotę, żeby był czas na aktywność, żeby był czas na dobre jedzenie, żeby był czas na relaks, spotkanie z znajomymi i żeby w tygodniu po prostu był czas na wszystko. Od takich właśnie rzeczy zależy często prawidłowe funkcjonowanie naszego układu nerwowego, a co za tym idzie, to jak się czujemy na co dzień. Jest to niesamowicie ważne i się okazuje, że czasami osoby zaczynają dbać o takie podstawowe rzeczy, czyli się okazuje, że nawet ich takie, wiecie, proste, wydawałoby się, że strukturalne problemy narządu ruchu zmniejszają się. Nie pozostaje wam nic innego, jak starać się o takie rzeczy zadbać. I myślę, że może zrobić to prawie każdy.
Bo jeżeli jest w stanie zrobić to dużo osób, a każdy ma taką samą dobę, to znaczy, że wy też jesteście w stanie to zrobić. I nie ma wymówek. A ja z wami się żegnam i miło było do was mówić przez cały dzień. Także trzymajcie się ciepło. Hej i jeszcze raz wszystkiego najlepszego na Dzień Dziecka, pomimo tego, że oglądacie to później.